Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, blog galaktyczny.pl. Zgodnie z zapowiedziami, które pojawiły się w ostatnią niedzielę, dzisiaj do sklepu Play trafił program 3DMark znanej firmy Futuremark, która tworzy oprogramowanie, które można wykorzystać do testowania i sprawdzania wydajności swojego sprzętu, wydajności karty graficznej i możliwości procesora. Najnowsza wersja 3DMarka będzie przeznaczona na kilka urządzeń. Będzie można w niej testować zarówno tablety, jak smartfony, jak też komputery osobiste, komputery stacjonarne. I będzie można te wyniki pomiędzy tymi różnymi urządzeniami, pomiędzy różnymi platformami porównywać. Ja zainstalowałem już program 3DMark. On jest darmowy, ale warto włączyć sieć Wi-Fi, ponieważ program waży ponad 300 MB. Zobaczcie tutaj, że nie mam uruchomionych żadnych aplikacji w tle, telefon jest po ponownym uruchomieniu. Zobaczymy, jaki wynik uzyska później przy takim ustawieniu. Ale zanim wynik, no to zwróćmy uwagę tutaj na wygląd tego programu, bo jak już wcześniej zdążyłem zobaczyć, jest całkiem fajnie rozbudowany. Tutaj mamy ten główny pulpit, gdzie można powiedzieć główny ekran, gdzie uruchamiamy testy. Są to dwa testy. Pierwszy to jest Ice Storm, drugi jest Ice Storm Extreme, czyli pewnie z jakimiś bardziej rozbudowanymi efektami. Takie jakby krótka informacja o programie. Tutaj druga karta. To jest bardzo fajna, bardzo ciekawa karta, na której znajdują się informacje o wynikach i o naszym urządzeniu. Na samej górze mamy, znaczy teraz nie mamy, <laughs> dopiero jakbyśmy przeprowadzili test, będziemy mieć tutaj najwyższy wynik w tych obydwu testach. Trochę niżej mamy historię naszych wyników, a jeszcze trochę niżej mamy bardzo szczegółowe informacje na temat urządzenia, na którym będziemy testować właśnie program 3DMark.
Bardzo dużo tutaj jest informacji o naszym urządzeniu, bardzo są szczegółowe, no i przede wszystkim trafne. No. Tutaj te wszystkie główne, powiedzmy przekątne ekranu, szybkość procesora, ilość pamięci RAM są tutaj wyszczególnione na samej górze razem ze zdjęciem urządzenia, natomiast niżej mamy tą pozostałą specyfikację. Ostatni panel, ostatni ekran to są wykresy, dzięki którym możemy porównać wynik naszego urządzenia z wynikami innych urządzeń. Możemy tutaj sobie przełączać pomiędzy właśnie tym standardowym, jak i można powiedzieć ekstremalnym trybem testów. Show more devices, czyli możemy tutaj możemy wyświetlić więcej tych urządzeń. I co fajne, mamy też podgląd na wszystkie parametry tych urządzeń, które się tu znajdują. Dajmy na to, włączymy LG Nexus 4 i też pojawiają się informacje na temat właśnie szybkości procesora, ilości pamięci RAM czy przekątnej ekranu. I nie wiem do końca, co tutaj jest zaznaczone, ale wydaje mi się, że na czerwono zaznaczone są te dane, które tak jakby są słabsze w porównaniu z naszym urządzeniem, czyli w tym przypadku Galaxy Note 2, a te właśnie na zielono oznaczają lepsze. Chociaż jak widzicie, nie, dobrze, 16 giga, tak. Możliwe, że to jest Nexus, który ma 8 giga wbudowanej, ale dobra, mniejsza z tym. Tak samo wszystkie inne urządzenia, dajmy na to Sony Xperia Z, też możemy sobie podejrzeć, jak to mniej więcej wygląda. Bardzo fajne rozwiązanie i niespotykane w innych benchmarkach. Zwróćmy uwagę jeszcze, jak wyglądają ustawienia. W ustawieniach głównie tylko mamy informacje, powiedzmy, o wersji programu i spis osób, które przyczyniły się tak jakby do powstania tego programu. Jeszcze informacje, czyli mamy taką krótką pomoc i można powiedzieć skrócony taki FAQ na temat tego, dotyczący tego programu, czyli jak testować, jak uzyskać najwyższy wynik. Dobra, już nie przedłużając, włączmy pierwszy test.
Chyba działa w pozycji poziomej. Trochę się ładuje, ale zobaczymy, jak długo będzie trwał. Najwyżej jakoś przyspieszę ten filmik, ale jeśli nie będzie takiej potrzeby, to zostawię całość. Testy bardzo podobne do tego, co mogliśmy spotkać w 3D Markach na komputerze. Jakaś tam scena z efektami, z dużą ilością trójwymiarowych obiektów. Na dole pasek, który pokazuje nam ilość frame'ów, ilość klatek na sekundę uzyskanych w danej chwili, no i czas, ile trwa. Że jak widzicie, wyniki nie za ciekawe, bo no tutaj wahają się w okolicach 15 klatek na sekundę, teraz jest 18, o, było nawet 40, ale przeważnie to jest około 15 klatek, teraz trochę mniej. Widzicie, test trochę trwa. Zanim zobaczymy wynik, będziemy musieli się trochę wstrzymać. Ale efekty i ten benchmark jest całkiem ciekawy. Chyba koniec. Czyli tu mamy jeszcze testy graficzne. To nie koniec, będzie jeszcze to trochę trwało.
Tutaj na szczęście już bez dźwięku, więc mogę wsadzić mój komentarz. W tym przypadku no jest to trochę mniej tych klatek, w granicach 8, 9, 10 klatek na sekundę, więc test jest naprawdę, naprawdę całkiem, całkiem obciążający, całkiem ekstremalny. Pewnie będzie teraz kolejny. Tak, grafik test 2. Tu jest trochę więcej klatek na sekundę. Pewnie będzie pod koniec jakieś podsumowanie tego z maksymalną ilością klatek, z minimalną, ze średnią. Więc zobaczymy, jak to w ogólnym rozrachunku wyjdzie. To jest teraz włącza się test fizyki. Tu już można powiedzieć, FPS-ów jest na poziomie grywalności, na poziomie płynności. Powyżej 25 klatek na sekundę, tutaj to się waha około 33 w tym momencie, więc całkiem nieźle. I chyba koniec. Czyli jak widzicie, Note 2 uzyskał 3305 punktów. Tu mamy takie bardziej szczegółowe podsumowanie tego testu. Nie wiem, czy jest to duży wynik, czy jest to mały wynik, bo nie mam drugiego urządzenia, żeby porównać, ale patrząc na to, że Note 2 jest jednym z wydajniejszych obecnie smartfonów, może powiedzmy urządzeń na rynku, wyposażonych w czterordzeniowy procesor, w 2 GB pamięci RAM, dosyć wydajny procesor graficzny, więc może to być jeden z wyższych wyników. Zapewne HTC One może mieć wyższy wynik tutaj, czy też Galaxy S4. Tu mamy na dole podsumowanie, takie porównujące wydajność Note'a 2 do innych urządzeń. I o dziwo HTC One X wyprzedził o około 60 punktów ten testowany egzemplarz Note'a.
I też dziwny wynik uzyskał Galaxy Tab pierwszej generacji, co też jest zaskoczeniem. Tak samo Asus Nexus 7. Te wyniki są bardzo zbliżone, a specyfikacja urządzeń jest zgoła inna. Także tu mamy takie bardziej szczegółowe też podsumowanie. No nic, zobaczmy teraz test, ten drugi, Run Ice Storm Extreme. Czyli widać nawet po mniejszym tutaj pasku na dole, że możliwe, że jest większa rozdzielczość teraz w tym teście. Bo ten pasek na dole jest o wiele, wiele węższy, mniejszy. Ale jeśli chodzi o tą scenę, to jest ta sama scena, widać tylko lekką różnicę w grafice. No i też w płynności. Tutaj w granicach 7 klatek na sekundę, 10 klatek na sekundę. Ja trochę Wam przyspieszyłem tutaj ten test, bo on wygląda tak samo jak ten wcześniejszy, bez dopisku Extreme, więc to by była w sumie strata czasu oglądania go drugi raz. Oczywiście zobaczmy, jaki teraz jest wynik, bo już się skończył. Wynik jest oczywiście niższy, 2494 punkty. No i tutaj już trochę inaczej to wygląda, jeśli chodzi o porównanie z innymi urządzeniami. O dziwo <laughs> wyżej jest Samsung Galaxy S3, niżej jest Meizu MX2. Wyniki bardzo porównywalne. Może przybliżę, żeby było lepiej widać, jak autofokus złapie. Także poczekam na wyniki z innych urządzeń. Tu macie podsumowanie tych najwyższych wyników w obydwu testach. Czekam też na wasze wyniki, jak to się zachowuje, jak zachowują się wasze smartfony w tym 3DMarku. Ogólnie tak, program mi się podoba ze względu tutaj na wygląd i na tą szczegółowość danych, ale no musicie przyznać, że wyniki są trochę dziwne, przede wszystkim w tym podstawowym teście, gdzie Gdzie, jak widzicie, nawet Galaxy Tab 10.1 w wersji LTE miał bardzo zbliżony wynik do Note'a 2. Więc czekam na Wasze opinie, na Wasze wrażenia z testowania. Będę na pewno przeglądał filmy na YouTubie z innymi urządzeniami i sprawdzę, jak to działa. Więc z taką, można powiedzieć, ogólną opinią jeszcze się trochę wstrzymam. No i tak to wygląda. Tak wygląda ten program. Dzięki za obejrzenie i zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, jeśli chcecie być na bieżąco. I to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu, do następnego filmu. Na razie, cześć.